Siemano wszystkim, witamy was bardzo serdecznie w Team Fortress 2. Jest dzisiaj ze mną Loki.
Siemanko! Z tej strony Loki, jak już powiedziałem, <laughs> TH, witam was w grze Team Fortress 2.
Ale ja to powiedziałem, więc...
Wyścig No nie, przyniosło mnie do red.
Jej, witaj w klubie. Ja też jestem wredy.
Kurwa mać, chciałem cię pozabijać.
Ktoś zginie, niech ktoś zginie. Ja zginę, ja zginę, ja zginę. No zginie. No weź umrzyj, no zgiń, no fuck.
W każdym razie gramy w wyścig ładunków Hightower. Ja gram... O, tam jest snajper, tam jest...
The fuck. The fuck. Czemu mi automatycznie biorę sobie pyrosa i mnie zmienia na tego?
Tak, ale go nie zabiłem, niech to. Bo jest ograniczenie ilości pyrosów.
Fuck.
A jest już trzech.
Ale... A tak, i mnie z wejścia przed na spaja robiło. I teraz jestem żołnierzem, bo mi tak wybrało.
O, ale mi się pojebało. Olałem <laughs> dwóch niebieskich pyrosów. Będę przekonany, że jestem z nimi.
Fuck, co to było? A.
Tak,
Nie.
ja gram żołnierzem z tymi kanonierkami, chyba, już nie pamiętam, jak się nazywa. W każdym razie jak spadnę, to zadaję obrażenia. I w tej chwili olewam wszystkich naokoło tylko po to, żeby zabić... No w sensie tam trochę też kogoś zabijam. Ale ogólnie chodzi mi o to, żeby zabić tego snajpera, który tam stoi.
A ja jestem scoutem.
Już kilka razy mi się udało... Auć! Oh. Shit. Nie zarejestrowałem gościa. Kilka razy mi się już dwa razy mi się już udało zabić ludzi spadającym na głowy, ale tego niestety nagrywałem.
Fuck.
Jestem tak podjarany, bo pierwszy raz w życiu w ogóle próbuję coś takiego robić. <laughs> Wcześniej mi jakoś nie przyszło do głowy, żeby...
Wcześniej nigdy nie skakałeś ludziom na głowę?
Nie, jakoś mi to nie przychodziło.
Nie miałeś dzieciństwa.
No, podejrzewam.
Uwaga, kichnę.
No nie, głupie... Głupia deska.
Kichnąłem.
Kurwa, głupie ogrodzenie.
Nie, to nie był beatbox.
Co za głupie ogrodzenie. Już miałem na gościa spaść, ale nie, musiałem upaść na ogrodzenie. Jebany miał szczęście.
Fuck, ja nie widzę, nienawidzę, jak leci dwóch pyrosów.
Tak, snajperze, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Kurwa!
Nie, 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 zdążę, zdążę, zdążę. Tak, zdążę, zdążę.
Znowu to pierdolone ogrodzenie!
<laughs> Oglądają nas dzieci. Cześć.
Takie kurwa dzieci.
Nie wiem.
Jezu, faktycznie teraz olewam dosłownie wszystkich, tylko żeby zabić tego jebanego snajpera.
Patrzcie,
No i mi jeszcze zauważył mnie i mi ucieka. No boi się mnie frajer. Frajer, boisz się mnie.
to miętka fryta jest.
To wcale nie był już... O kurwa, on... Mam 3 HP.
Não.
Nie, ten spy mnie teraz.
Jestem tam.
O kurwa, tam jest działko.
Ale
Bum, fuck, zdechnę.
Niestety to przegrywamy.
Jej, zabiłem go, jednak nie umarłem.
Czy ktoś właśnie no ktoś właśnie zabił mojego snajpera.
O nie, stary. Fuck.
Co ty se robisz? Co ty se robisz? Mają dwóch snajperów.
Jojo.
Lol. Ten snajper mnie zabił.
Fuck, głupi spy.
Nie ze snajperki. Zabił mnie Desulpa.
A, spoko. Trzeba było tak od razu.
Este estádio é merda e vocês também são.
Concordo. Falaste tudo.
Mi teraz brzydko FPS-y spadły.
Dobra, teraz poluję tutaj. No co za cham!
Fuck, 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 ale mi brzydko ścięło.
Mi też teraz tak ścina.
Nie!
És bad, man.
Cholera.
Co jest?
No już działko, nie tylko ładunek już na górę, już byłem, wiesz, prawie na samej górze z działkiem.
Chyba z ładunkiem.
Z fuck, z ładunkiem.
Kurde, ja miałem tak... W ostatniej chwili mi snajper uciekł, zobaczył mnie, jak już lądowałem na nim.
Fuck, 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 nie, nie wyrzucaj mnie, no kurde. Co za chamy. Jej, mam prosto epickie staty dzisiaj, 15 do 21.
Super, ja mam 22 do 13.
Lol.
Co?
Nic. Beznadziejnie ci idzie, hech, frajer.
Wiem.
Foda-se, só já enganaste-me. Um spy.
No gdzie? <gasps> Snajper, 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 tylko się nie uciekł. No co za chuj! Super. Mam to w dupie, jak to zabić snajpera.
Fuck.
To za karę, że mi się nie dałeś zabić, spa jak spadłem. No i mi spierdoli, no co za chuj.
Liściny? No już nie.
Bem, um Capitão América ajudar.
Jeżeli słyszycie rozmowy tych różnych Amerykańców, czy innych popierdółków, to nie nasza wina.
To na pewno nie są Amerykańcy.
Cicho, jakichś Rumunów. To nie nasza wina. To już tak było.
To jest spy. Nie, to nie jest spy.
Ja właśnie zabiłem spaja. Był przebrany za mnie, tylko że ja nie jestem medykiem. I cóż, jak widzę osobę, która ma mój nick, to raczej ciężko jest się domyślić, że to jest spy.
Serio? Nie, nie wpadłbym na to w życiu. Dzięki, że mi powiedziałeś.
No ja też właśnie.
Capitão América, Demo Man!
Ej, to bolało. Czemu mi to zrobiłeś?
Bo Nemezis.
Fuck, oni już wtoczyli ten wózek tu wyżej.
Co?
No.
Tak, dokonałem odwetu na tej szmacie.
Oni wtoczyli ładunek tutaj wyżej już.
The fuck. Lol. Ej, oni lecą dalej z tym ładunkiem.
No brawo. A co mają z nim robić? Zjeść go.
No, przydałoby się.
Następna mapa, po co nam następna? A, to dobra, to jest... Po co nam następna mapa? Ja chcę tą mapę. Jako następną mapę. Nie! Lol. Dobra. To weźmy double cross, przy okazji może się uda zrobić capture the flag. Capture the flag. The flag.
Nine.
No nie.
Empurra, Kelly, empurra!
Upward.
Três spikes!
Lol. Gość mi zrobił takiego chamskiego facestaba. A takiego bezczelnego.
Smutne.
W ogóle, <laughs> no, dużo się rozgadujemy.
No. Nie, ja też dzisiaj w swoim odcinku Minecraftowym, który nagrałem, wiesz, miałem takie różne chamskie zwiechy. Tak, gadam, gadam. Wiesz, 2 minuty nic, tak. A, sorry, zapomniałem.
Ja! No jak? Jak to go nie zabiło? <laughs> No spadłem gościowi na ryj. Jemu nic nie zrobiła, ja zginąłem, no.
E fico quase morto.
Co to w ogóle jest?
Olha, X.
É pimba. Sabes o que é que é? É pimba na beiça.
Czemu ja nie jestem... Kurwa mać. Czemu ja nie jestem w tamtej drużynie?
Olha que não bom, tá.
Mamy trzech snajperów.
X, vais levar
No fuck.
Jak się da, to ja przechodzę do tamtej drużyny.
Vou-te fazer report.
I wtedy już nikt nie będzie snajperem.
Eu vou banir, mas me próximo, velho.
Tak, zabiłem go. Giń, szmato.
Muito bom este gajo, é pá, este Loki.
Jej, coś o mnie powiedzieli.
O tobie?
Tak, powiedzieli, że ten...
A co?
Coś tam, coś tam.
Eu sei. Break, sorry.
MS Loki.
To moje drogi.
Tá bom, pai! Cuidado!
A i wszystko jasne.
Cuidado, pai!
Daj! Nema.
Push the car, Black.
Nema lito.
Oh, Scouts. Nice.
No malyty.
More scout.
Olha, aqueles
Ale jest dąb. W ogóle wiesz co? A nie, to ci powiem już.
Olha! Na
Przypomnij, żebym ci coś powiedział o twojej szkole, do której się wybierasz. Po nagraniu.
Cutelo.
Zaczynam się bać.
Respect da Cutelo.
No.
A czemu nie możesz powiedzieć teraz?
Bo będę wymieniał nazwiska.
Co, kto był w tej szkole?
Nie, kto idzie do twojej klasy.
No, co z tego, kto idzie do mojej... Ja już wystarczy mi te osoby, które wiem, które idą.
No, to ci jeszcze, wiesz, dołożę.
No to, ale nie, no to powiedz.
No, nie powiem imienia i nazwiska, bo tak nie znasz. Go znam z Makowa.
No to, wiesz, jak ja go nie znam, to co z tego?
No to nie będę mówił tak tego w nagraniu.
No ale wiesz, to niby co z tego, że idzie do mojej klasy, jak go nawet nie znam.
Que a minha
No, bo to debil. <laughs>
Bo jakbym miało debili w klasie.
Rebenta?
Aqui no, neste da bomba.
Jebani snajperzy! Jak on kurwa nie zginął?
Masz pojęcie mniej więcej, ile już nagrywamy?
1, 2, 3, 4.
Około 10 minut.
Mhm.
Can I have a little more?
Suka. Mać, czemu tu nie ma żadnych snajperów?
Olha, outra vez rebentou.
Não faz.
Głupi kurde.
Ficou mal.
Jak ja nie lubię spaj.
É pá, se não voltar acaba tudo, pá, não dá, isto é um bocado indicado.
Czemu oni nie mogą sobie wziąć całej drużyny snajperów? Co byłoby w tym złego?
Só foi buscar.
Czy ktoś...
Nie wiem, byłoby moim zdaniem nawet zabawnie. Tak cały team, wiesz, snajperów. Wszyscy jeszcze stojący równo, jeden za drugim.
Olha.
No fuck.
Dominuje mnie jakiś gość, którego pierwszy raz w życiu widzę. Pierwszy raz w życiu widzę. W ogóle nie zarejestrowałem, żeby mnie
No nie.
É mal.
wcześniej zabił. To jest to.
É isso, Kelly, continua, ninguém está a ver.
Hamno, hamna, hamno, hamna.
Ai, o pronto.
Tyle mniej więcej z tego rozumiem.
Ei, eu não posso fazer o trabalho todo, isso é contigo. Eu sou cavaleiro, deixa as senhoras fazer o trabalho todo.
Fuck you.
Jej, wykończyłem jakiegoś...
Józia. Wziąłem apteczkę.
Przestań do mnie strzelać. Ty też przestań do mnie strzelać.
Wziąłem apteczkę.
Jej, zabiłem Terminatora.
Stary. No kurde, głupi spaj. Jak ja nienawidzę spaj.
Bro, you mad, seriously. Tell me.
No dokładnie.
É default.
Okay, can we have cupcakes?
No, Demomanem grasz?
Nie.
Seriously?
Przecież ty nie umiesz grać Demomanem.
Não, I speak Portuguese. Shit, I understand it.
Ale mogę się, ale lubię ten, skakać.
Macaroni, please.
Fuck, nie widzę skąd do mnie strzelają. Fuck, oni teraz strzelają.
Ty się nauczyłeś się ode mnie jak skakać.
Ale biali nie potrafią skakać.
No, nauczyłeś się.
Jeszcze jakiś frajer mnie.
Nauczyłeś się ode mnie jak grałem Demomanem.
Você cavaleiro.
Yeah, malandro, malandro, back off, back off.
Ale ja zawsze umiałem skakać.
Jestem biały. Popatrz na żołnierza. Żołnierz jest biały, a umie skakać.
Ale on nie skacze, on się wybija.
No weź dalej.
Oi, oi, malandro.
Não ponto. Não custa nada.
No jebani.
No fuck.
Ile oni mają tam szpiegów? No jeszcze to przegramy.
No mi... No.
Bo oczywiście nikt nie zwraca uwagi na...
Ale to...
Jej, jestem trzeci.
Co z tego, że wiesz, że wzięli sobie ten...
Wózek.
Że wzięli ładunek? Ale nie, wszyscy lecą na deathmatch.
Queres fazer com ponto?
Nie, tu nie ma! Nie, przeżyłem to. Dobra, to my jak na razie kończymy nagrywanie, wrócimy po przerwie. Nara.
Okej.